Natomiast zapytałem cię przed programem i teraz jestem ciekawy twojej odpowiedzi, bo gdzieś czytając w internetach po twojej walce z Piotrkiem Szeligą, wyczytałem, że wy się mniej więcej pogodziliście. Czy ty to odbierasz jako pogodzenie, czy dalej ten konflikt istnieje? Jak to działa?
Znaczy dla mnie to tam, wiesz, ja powiedziałem, że nie podam mu ręki po walce, ale ze względu na to, że uważam, że Piotrek postawił dobre warunki i przede wszystkim pokazał charakter, więc akurat w tym momencie czułem, że wyszedłbym na strasznego buraka, jakbym jeszcze zaczął mu na przykład stać w oktagonie i zacząłbym mu wrzucać, no dawaj Szeliga, miałeś jeszcze wziąć jednego i tak dalej. Po prostu podszedłem, podałem mu rękę ze względu na szacunek, który wywalczył sobie w oktagonie. To jest dla mnie najważniejsze. On sobie ten szacunek wywalczył w oktagonie, pokazując mega twarde warunki, pokazując charakter, bo tego mu nie mogę odmówić, że po prostu wyszedł, był skazywany na porażkę, a jednak wyszedł i była...
Bez kompleksów, szczególnie w tą pierwszą rundę po prostu wleciał i też chciał urwać głowę.
No dokładnie. No dokładnie o to chodzi.
Tak.
I mimo iż przyjął tam kilkanaście kolan, to wstawał do góry i dopiero go poddał Don Diego. No to w taki oto sposób chciałem mu okazać szacunek, a co będzie dalej z naszym konfliktem? Nie wiem.
A, no bo to trochę zabrzmiało tak, jakbyś właśnie taki nabrał od niego szacunek i tak się z nim pogodził, ale...
<laughs> No. Znaczy, no, to zależy teraz od niego, wiesz, jak on przyjdzie i znowu zacznie mi mówić, że ja i mój koleżka jesteśmy śliscy, no to kurwa to będzie dalej ogień, no ale nie wiem, jak to będzie, no. Nie jestem w stanie odpowiedzieć teraz na to pytanie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.